Dostałem bana. Dzień dobry, ja jestem Maxigashi i zostałem zbanowany, tak jak tysiąc pięćset innych Tibijczyków. Dzisiaj rano miała miejsce bardzo ciekawa sytuacja, mianowicie był masowy ban dla wszystkich graczy, którzy korzystali ostatnio z błędu. Takiego banhammera jeszcze nie było dawno, oczywiście nie licząc tych za boty, e, więc jest to coś nowego. E, Ja jestem jedną, powiedzmy, że z ofiar lub jednym z e, bug abuzerów, e, bo z tego buga korzystałem. Ale zacznijmy od początku. Na czym polegał w ogóle ten bug? Oczywiście nie pokażę wam tego e, dokładnie, bo nie mogę się zalogować do gry, ale polegał mniej więcej na tym, że gracze, którzy robili Lion Bastion i mając misję do zabicia Fugu e, koło króla Kesara, tam w jego komnacie, jeśli tej misji nie oddali, to za każdym razem, gdy wchodzili do pokoju e, w nocnej porze, no to w tym momencie respił się boss Fugu, czy Fugę. I w tym momencie, e, gdy Fugę padał, jeśli oni nie byli w pokoju, no to im tego bossa nie zaliczało, jeśli oni też nie zadali damage, to im tego bossa nie zaliczało, także po ponownym wejściu do komnaty tronowej, boss ponownie się pojawiał. No i w tym momencie jedna osoba, która nie ma questa, mogła wchodzić, respić bossa, e, schodzić po prostu hurdownem lub schodami i jego kolega lub inni gracze mogli po prostu tego bossa zabijać. W ten sposób właśnie jedna osoba skakała cały czas do pokoju, respiła bossa, wychodziła, reszta zabijała go em, i powtarzali to e, przez całą tibijską noc. Podczas jednej tibijskiej nocy można było zrespić naprawdę dużo bossów, z niego leciały różne kryształy, gemy, e, różne potki, dużo potek naprawdę, supremów czy tam ultimate'ów, em, leciały też jakieś teraz sety, takie inne przedmioty do Rashida, e, ale również była szansa na zlecenie Lion itemów i to jest akurat już potwierdzone, bo nawet w poście od Cipsoftu jest o tym powiedziane. Jeśli chcecie zobaczyć mniej więcej, jak to wyglądało, to możecie zobaczyć sobie u Crownego na ostatnio nadanym filmie, bo on właśnie tam pokazuje mniej więcej, jak ta mechanika działa. No i tutaj mamy taką informację właśnie od Cipsoftu, em, bo to troszkę też trwało, to nie było tak, że oni od razu podjęli działanie, bo ten błąd w sumie istniał jeszcze na test serwerze oraz od wejścia update'u, czyli summer update'u, który wyszedł tam tydzień, ponad tydzień temu, ale tak naprawdę został nadużywany dopiero z, z piątku na sobotę w nocy oraz przez pół niedzieli aż do czasu wyłączenia serwerów e, oraz e, usunięcia z niego tymczasowo luta. Po tym czasie nie było informacji, co dalej, była tylko informacja od Cipsoftu, że będą wyciągnięte jakieś konsekwencje i gracze tak w sumie nie wiedzieli, na czym stoją, czy dostaną bana, czy nie dostaną e, i co się stanie. No i teraz kwestia taka, ja dostałem bana, byłem jednym z tych graczy, w sumie było tych graczy ponad tysiąc pięćset i oczywiście jest to słuszny ban według mnie, bo oczywiście każde wykorzystanie buga powinno zostać ukarane. Ban będzie trwał w sumie póki co dwa dni, czyli cały, e, cały w sumie czwartek, piątek i w sobotę o jedenastej ten ban zejdzie, ale to jeszcze nie koniec, bo gracze, którzy zostali teraz zbanowani, będą również wykluczeni z eventu, który się zbliża, czyli Double Loot. Tutaj w sumie, no okej, no też myślę, że kara jest taka w miarę w porządku. E, problem polega mianowicie na czymś innym, bo Gracze, którzy farmili bossa przez, powiedzmy, przez chwilę, nawet przez piętnaście minut, pół godziny, dostali taką samą karę jak gracze, którzy farmili bossa przez dwa dni nawet. I to jest dosyć dziwne, bo jeden zarobił na bossie dwa K K, inny na bossie zarobił dwadzieścia, sto K K i mimo wszystko kara jest taka sama i to jest właśnie problem. Ja ogólnie zarobiłem dziesięć K K, przyznaję się bez bicia, tyle wyciągnąłem z tego bossa, nie było to farmione cały czas, ale to mniejsza o to. Korzystałem z buga, należy mi się kara i jestem za tym jak najbardziej, bo wcześniej były już przypadki w Tibijce, gdzie wystąpiły takie poważne błędy, jak na przykład błąd z Oberonem, gdzie gracze próbowali zlocić sobie itemy stojąc w temple z Oberona. Był też błąd z Pirate Queenem, gdzie gracze mogli sobie zdobywać z niego ogromne ilości lota i wtedy akurat ceny Silver Tokenów strasznie spadły. Był też błąd z Ugly Monsterem, gdzie można było go farmić tam w Mysterious Ornate Chest Questie i gracze też tak zdobyli itemy. I w żadnym z tych trzech przypadków wcześniej, mimo że to były bardzo, bardzo poważne błędy i to były duże nadużycia, nie było żadnych banów, nie było żadnych delete'ów, nic w tym stylu. Dlatego teraz powstał Fugu i gracze stwierdzili, że strzelaj dusza, piekła nie ma i masowo zaczęli farmić e, tego bossa. Ale żeby jeszcze było ciekawie, to na test serwerze gracz pewien zgłosił ten błąd i jest to po prostu na forum tibijskim i było tam właśnie opowiedziana cała mechanika, że przez to, w jaki sposób boss jest zaprojektowany i jak, to, jak ta mechanika działa, będzie dochodzić do nadużyć i on może go farmić kilkakrotnie. No i też e, wtedy ten gracz dostał e, od Lioneta e, odpowiedź, to jest Game Content Designer, czyli pracownik Cipsoftu, że e, Fugę, e, Fugę w taki sposób, jak jest zaprojektowany, e, będzie się pojawiał tylko kilka razy i nie będzie możliwości nadużywania tej mechaniki. No gracze jednak, wiecie jacy są, no, jeśli gracz ma możliwość e, powiedzmy zarobienia i, i użycia bugu, no to po prostu to zrobi. Cipsoft wtedy nic nie zrobił, ten bug wtedy dalej funkcjonował, oni go zostawili i tak to czekało do update'u, aż dopiero po update'cie, jak gracze zaczęli to farmić, no to Cipsoft stwierdził, że coś jest nie halo. No i teraz tak, jeśli Cipsoft wiedział, że jest ten błąd i go nie naprawili, to czy rzeczywiście Po, powinien w ten sposób podchodzić do graczy, że wszystkich nagle zbanować? Mi się wydaje, że ten ban to i tak był taki bardziej przykładny, żeby pokazać, o nie korzystajcie z błędów, bo czeka was kara. E, mimo to, to był błąd Cipsoftu. Wiedzieli o tym błędzie dużo wcześniej, a mimo to nic z tym nie zrobili, zostawili go w grze, więc wiadomo, gracz to wykorzysta. Jeszcze w tym poście e, od Cipsoftu jest taka wzmianka, że e, gracze mogli wylocić valuable, czyli wartościowe Lion itemy, czyli to jest potwierdzenie, że te itemy leciały. Nie wiem, jak wyglądała sytuacja na innych serwerach, ale widziałem na Twitchu, że ludzie to normalnie streamowali. Nikt po prostu nie robił z tego nic, każdy sobie tylko farmił te itemy, pół Twitcha było zawalone tymi streamami. Sam tego nie streamowałem, streamowałem tylko w, piąt- w sobotę bodajże pod koniec streama testowaliśmy, czy to w ogóle działa, a potem e, cała niedziela no to były streamy na Twitchu z tego, jak e, wszyscy to farmili. No i w tym momencie ciekaw jestem, czy Cipsoft zobaczył, że o tyle osób farmi to na streama i pomyślał, że może trzeba zacząć działać.
Czy może sam doszedł do wniosku, że o nie, bo musimy coś z tym zrobić. Jeśli chodzi o sam wymiar kary, jak myślicie, czy ta kara jest w porządku co do graczy? Czy to nie jest zbyt mała kara? Dużo osób oczywiście na forum wre teraz. Teraz na forum to jest no wysyp postów, że delay dla wszystkich, wszystkich wywalić, nie ma prawa, niech dostaną bana na zawsze i tak dalej. To jest niemożliwe. CipSoft nie zdelaytuje kont. E, wiadomo, każde konto to są pieniądze, on tego nie może zrobić, e, bo stracił naprawdę kupę hajsu, to po pierwsze. E, po drugie, no nie może zdelejtować, bo e, właśnie ten, o tym błędzie wiedzieli, więc delete w ogóle tutaj nie wchodzi w grę. Nie ma takiej nawet opcji. Jeśli chodzi o sam ban, myślę, że e, tutaj jest troszkę niesprawiedliwości. Tak jak powiedziałem wcześniej, gracze, którzy używali ten, tego buga bardziej, wyfarmili więcej fugu, powinni dostać większe kary. Gracze, którzy mniej, mniejsze kary i tyle. Słyszałem plotki, że, że gracze po prostu niektórzy robili trzy, cztery fugu, albo na przykład dwóch zabili i też dostawali bana, co jest dziwne. Jeśli to jest prawda, jeśli takie sytuacje się stały, no to w tym momencie to jest całkowita niesprawiedliwość. Wiadomo, możliwe, że ktoś się po prostu tłumaczył, możliwe, że nie, ale według mnie jest jednak to troszkę przesadzone. Ja dostałem bana, myślę, że za to, co wyfarmiłem, no to akurat jest to adekwatna kara. E, <laughs> wiadomo, community, jako że streamuję, no to streamerzy to powinni w ogóle dostać delete'a od, od razu. Mniejsza z tym, ja myślę, że jest w porządku kara, ale myślę też, że e, te kary powinny być e, większe. No i prawie zapomniałem, jeszcze jedna wzmianka odnośnie wykorzystywania bugów w Tibii. Dużo osób stwierdziło, i w sumie po części ja też, że skoro takie kary są małe za korzystanie z błędów, jeśli możesz na przykład zarobić sto K K na wykorzystanie błędu i dostaniesz na to dwa trzy dni bana, no to co się opłaca bardziej? No wiadomo, wykorzystać błąd i po prostu i sobie zrobić urlop e, od Tibijki dwa trzy dni. Teraz ja jestem na urlopie, ale jestem na urlopie za dziesięć K K, ale gdybym na przykład wiedział, że będzie ta kara taka sama, to nawet by farmił jeszcze więcej. Jeśli bym miał tylko taką możliwość, to bym to farmił i nie powinienem tego mówić, powinienem dawać przykład i tak dalej, ale no skoro nie ma konsekwencji, no to dlaczego by tego, z tego nie korzystać? I z takiego też założenia wyszło dużo Tibijczyków, którzy stwierdzili, że po prostu lepiej mieć jakieś drugie konto i w razie, gdy się pojawi jakiś bug, który jest bardzo profitowy, to po prostu wziąć, farmić, ile tylko wlezie, a potem, dobra, dwa dni odczekać yy, i tyle. Ale bierzcie pod uwagę też to, że to jest prawdopodobnie ostrzeżenie i następnym razem będą poważniejsze konsekwencje. Delete'y raczej nie, no musiałby być naprawdę duży błąd, żeby delete yy, wszedł w grę. Następnym razem mogą być już problemy, także korzystanie z bugów nie jest dobre i nie polecam. Miejmy nadzieję, że ten ban to jest właśnie taki początek yy, karania za nieprawidłowe zachowanie i że rzeczywiście wkrótce korzystanie z bugów będzie jeszcze bardziej restrykcyjnie karane. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Jestem bardzo ciekaw waszego zdania. Na końcu jeszcze daję shota z tego, jak, jak dostałem tego bana na streamie, jak to wyglądało i jak sobie w sumie troszkę cisnęliśmy bekę, bo w sumie co innego nam pozostało. No. Sam spodziewałem się, że może taki ban być, może coś się stać, bo to jednak korzystanie z błędu. No i się stało, więc Zapraszam do oglądnięcia. Tym razem dzięki bardzo, dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i do zobaczenia. Piona. Grasz cały czas w te komputery, to ci dziwno reaguje i ci ogranicza, no. Wyjdź w końcu z domu, serwer off, nie ma nic, proszę wyjść, rozejść się. Nie ma Tibi, dla, dla nikogo. Planowałeś jakiś serwis w weekendzik? Na razie, Marcin, nie. Powiem ci, że ostatnio mam zbyt pogoń za levelem. A, ty! Coś zrobiłeś, patrz! You have at least one unacknowledged entry in your rule violation record. A, mam ostrzeżenie na koncie za używanie fugue. Wbijam na tibia kropka com, Grom będzie miał to samo. <laughs> Mam notkę. Banicja! <laughs> Gdzie wy te deletery widzicie? Tutaj! Tutaj widzimy. <laughs> Moi drodzy, banik wleciał. Pograne! <laughs> Dobra, zobaczmy, co napiszą na stronie. <laughs> Hunta nie będzie. Hunta nie będzie, jest banik. <laughs> A. O nie! <laughs> Moi drodzy, Hunta dzisiaj nie będzie jednak. Czekajcie. Hunta nie będzie! Your account is banished! <laughs> From Tibia until July dwadzieścia pięć, dziesiąta pięćdziesiąt pięć, który mamy dzisiaj? A! CipSoft, jak mogłeś? Chciałem expić! Charakter Maxigashi. A tylko charakter czy account? <laughs> Security moderate. Detox od Tibiki, moi drodzy. O, dwa dni. Destructive behavior. Excessively exploiting boss fugue. Nieprawda! Ah. Ah, ja się odwołuję. Ja się odwołuję. <laughs> Ja się odwołuję do tego. Nie, nie będzie tak. <laughs> Complain. <laughs>
Ja tylko się wkurza, bo y, tego stracę y, reward streak, nie? Prawdopodobnie, bo nie zaloguję dzisiaj, nie odbiorę.
<laughs> Pisz complaina, chłopie, że daj im linka do tego.
Ale nie wiem, czy jest sens pisać complaina, no ja piszę, że ten, e, że Lion tak pisał, ale co no to na Lion.
Ja, ja im daję linka, to co ty mi wysłałeś? Że Lionet powiedział, Lionet says it's legal.
To tak nie.
<laughs> Lionet say it's legal. Zaraz będziemy tutaj. Piszemy sobie odwołanie.
On nie napisał, że to legalne, tylko napisał.
<laughs> It's not... Czekaj.
The bug was reported before
I Secura będzie pusta.
and no one did anything to rep <laughs> repair.
Wszystko będzie dostępne. Inne serwery to samo.
On stwierdził, że coś zrobił, że nie powinno się abisować tego spawnu, ale wygląda, że nie zrobił.
Ciekawe.
Więc to on tam nic nie powiedział, że to tego, że on to pozwala na abisowanie.
Like it should. Tyle. Coś tu jest. <laughs> Dwa razy lot też odpada. Jak dwa razy lot też odpada? Co wy mówicie? The setting condition. The mechanic itself has been implemented for another purpose entirely, to give players the chance to progress the quest. Dobra. These accounts will be excluded from the next double lot weekend. Nie będziemy brać, mogli wziąć udziału w następnym.
Serio?
No to jest tam, na, na T B kropka com masz. Trochę wyryła ten profil, no. A Grom głosował za double lotem.
No i co, powinni się cieszyć teraz z tego powodu, że dałem mi double not.
To niezły double lot.
Ale, ale jakby Rapid przeszedł, to byś nie mogliby was zablokować na Rapida.
No Rapida nie, także Grom, no spoko, fajnie.
Mogliby, no raczej jeśli by chcieli, tak, nie?
Bo to wszystko przez siebie w takim razie.
Wszystko przez ciebie, no.
Tak, jedna osoba, no, przezwyciężyła wszystko.
Szukam eka na deleterze, chętny. Tak, Tomek. Idziemy na hutę na deleterze zaraz.
Trzeba było oszukiwać, trzeba było wyrzuciłem jak Tsunai. Tsunai sobie biega i napierdala elegancko.
Panowie, panowie, ja robię popcorn, włączam forum i czekam.
No będzie dym, będzie dym.
No, o Jezu, jaka tam będzie rada tych, co tam krzyczeli. Nie, będą płakać, czemu nie do litera?
Sato wie, że na double lota też zostaliśmy wykluczeni?
Jak kurwa double lota?
Normalnie, powiedział ci, że jesteśmy wykluczeni na double lota tysiąc pięćset kont.
No, na
Także będą wolne spoty i wszystko, <laughs> Sekura będzie pusta.
Poważnie?
Znaczy ja się zastanawiam, czy się nie odwołać w ten sposób, że no, dlaczego kurde Oberon Bug i tego Ugly Monster Bug nie był yy, karany.
Dobra. Już to już też to napisałem. What about abusing Oberon Ugly Monster?
Panowie, panowie, doczy... Panowie, panowie, doczytałem. Podczas tego double loota nie będziecie mogli się w ogóle zalogować. Czyli kolejne, kolejne dni, dni
Hmm.
Aha, no to fajnie.
<laughs> bana.
Trzy.
Trzy dni bana.
<laughs>
Daniel Piona się ma. Dobra, spróbuję się jeszcze raz zalogować, czy teraz wejdzie mi jakaś inna postać. Dobra. Your account is currently banished. <laughs> Robię sobie screena z tego. Można zrobić screena?
Przecież, ale dobre rozwiązanie tak naprawdę zrobili. Wykluczyli ludzi z tego najbliższego eventu do zarobku i można powiedzieć, że to sprawdzić
Oho. Jestem Tomek, zwany Arkonio.
Tak, poklep ich jeszcze po plecach teraz, chyba przez ciebie.
może nadrobić.
Jakbyś, jakbyś zagłosował na, <laughs> jakbyś zagłosował na Rapida, to by nie było problemu.